I tak najlepsze było to. O.
Dzień dobry Państwu, 17 października 2023 roku, dzień moich urodzin. To wideo nagrywam, żeby podziękować wykolejeńcowi społecznemu Zbigniewowi Ziobrze za wezwanie jeszcze przed wyborami do pisowców z tej prokuratury i postawienie zarzutów znieważenia Ziobry w piśmie kierowanym do Sądu Najwyższego w roku 2022. Niejaki Paweł Czubik, to takie coś nominowane przez inne coś pod nazwą Andrzej Duda, zawnioskowało o ściganie znieważenia Ziobry w piśmie. Słuchaj, Czubik, ja wiem, że z siebie jest taki prawnik jak z koziej dupy Rajzen Tasia, ale stary, jest coś takiego jeszcze jak znamiona ustawowe czynu.
<laughs>
Żeby Ziobrę móc znieważyć, jakkolwiek nie jest to w ogóle możliwe, ale żeby móc go znieważyć w piśmie, Czubik, no to musiałoby być pismo kierowane w taki sposób, aby do niego dotarło. Lub ta zniewaga musiałaby mieć formę zniewagi publicznej, na przykład przy użyciu środków masowego przekazu. Ale ty, Czubik, jako nominat pisowskich wykolejeńców z Dudą na czele, nie masz pojęcia o prawie, bo wy kończyliście te kurewskie szkoły tej Wyższej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury w Krakowie pod wezwaniem wszystkich świętych pedofilii. Ziobro, posłuchaj, kutafonie. Ja na ciebie sram rzadkim gównem. Ty mi możesz, Ziobro, co najwyżej pęto opierdolić. Razem z tymi tutaj frajerkami, którzy jeszcze tu pracują. Za chwilę będziemy was stąd wywozić. Takimi fajnymi autkami, srebrnymi, w większości Volkswageny. Takie ma kompania konwojowa Komendy Stołecznej Policji. Odpierdolić się ode mnie pisowskie kutasy.
MC Filip Wieszek przesyła 10 zł.
Na razie
Link do strony. Wuja, zobaczysz to, proszę cię.
No. No. Jak przez to, że przez pierwszą minutę tłumaczy, dlaczego obrażając Ziobrę w piśmie go nie znieważył, a potem go znieważa przez drugą minutę w środkach <laughs> przekazu tego, nie?
to w ogóle możliwe. Zniewaga musiałaby mieć formę zniewagi publicznej, na przykład przy użyciu środków masowego przekazu.
<laughs>
Ale ty, Czubik, jako nominat pisowskich wykolejeńców z Dudą na czele, nie masz pojęcia o prawie, bo wy kończyliście te kurewskie szkoły tej Wyższej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury w Krakowie pod wezwaniem wszystkich świętych pedofilii. Ziobro, posłuchaj, kutafonie. Ja na ciebie sram rzadkim gównem. Ty mi możesz, Ziobro, co najwyżej pęto opierdolić. Razem z tymi tutaj frajerkami, którzy jeszcze tu pracują. Za chwilę
Ja pierdolę, co ty robisz, Zbychu? Aha.
Pojebane. O, piosenka o twoim